Zwróćmy uwagę na to, żeby
ojcowie nie pobudzali swoich dzieci do gniewu. Oczywiście pobudzenie dzieci do gniewu nie polega na tym, że ojciec, który ma roczne, dwuletnie dziecko, trzyletnie, nawet czteroletnie, jest w stanie to dziecko rozdrażnić tak, że to dziecko będzie odmawiało współpracy. Ono jest zbyt bezradne w tym momencie, ale ojcowie muszą mieć świadomość, bo jest to bardzo dobrze naukowo, psychologicznie zbadane, że do piątego, szóstego roku życia tworzy się cały świat emocjonalny dziecka. I dlatego, kiedy ty gniewem się posługujesz, kiedy ty przy dziecku, wobec dziecka, w jakikolwiek sposób wypowiadasz gniewne słowa, używasz słów, które nie powinny być wypowiedziane, to musisz wiedzieć, że zapisujesz czystą kartę serca, pamięci swojego dziecka właśnie agresją. I na tym w pierwszym etapie wychowania dzieci polega pobudzanie dzieci do gniewu, bo one prędzej czy później będą rezonowały tym gniewem, który ty nieroztropnie, nierozważnie zmagazynowałeś w sercu takiego dziecka.